Piotrek gonił złodzieja, który ukradł dziewczynie jej torebkę. Złodziej i prześladowca biegli przez długi czas, ale przestępca nadal nie poddawał się i próbował uciec od Piotrka. Wkrótce zmęczony rabuś wbiegł do najbliższej restauracji i spróbował zgubić się wśród gości. Piotrek również wbiegł do tej restauracji i rozejrzał się po sali w poszukiwaniu złodzieja. Ku szczęściu Piotrek potrafił nie tylko szybko biegać, ale również miał bystry wzrok i dobrą pamięć. Mężczyzna natychmiast znalazł sprawcę, którego ścigał przez dłuższy czas. A czy ty będziesz w stanie to zrobić? Rozejrzyj się i powiedz, kto jest złodziejem. Ten facet przy stole ma dokładnie taką samą damską torebkę, którą ukradł złodziej. Tak więc ten gość i jest poszukiwanym przestępcą.